Ile zrobił treningów? No ja jestem w ciężkim szoku. W ogóle mi nie brakuje, dlatego że e, zawodnicy zawodowi, tacy profesjonalni, mają wyobrażenie o sobie, że oni są super, hiper.
Kogo by trener uratował z płonącego budynku? Gala Fame M M A siedemnaście, już przed nami Tauron Arena Kraków. Walka wieczoru Amadeusz Ferrari, Kamil Łaszczyk. Kto nam powie, co nas czeka w tym pojedynku lepiej niż trener Mirek Okniński? Dzień dobry, panie trenerze. Miło trenera gościć w redakcji Super Expressu.
Dzień dobry, witam was wszystkich. No i co? Kamil Łaszczyk będzie leżał, będzie bity, będzie płakał.
Panie trenerze, zaczynamy od najważniejszego pytania. Wiele razy słyszeliśmy, ile Amadeusz Ferrari przygotowywał się do pojedynków, ile treningów zrobił przed walką z ręką na sercu.
Gdzie ja mam serce? Ktoś powiedział, że jakbym miał serce, to bym umarł na zawał. Słuchajcie, ile zrobił treningów? No ja jestem w ciężkim szoku, a dlatego że Ferrari zaczął, zaczął trenować. Przyjechał z Tajlandii i zaczął trenować. Nawet trenuje dwa, trzy razy dziennie. Jestem w ciężkim szoku, boję się, żeby się chłopak nie przetrenował. Także teraz ja muszę go wyganiać z sali. No, powiem, że Łaszczyk jako sportowiec zmotywował Amadeusza do ciężkiej pracy. No i co? I Ferrari zaczął ciężko trenować. Swag Detailing, polecam najlepsze kosmetyki samochodowe.
Gdzie wy upatrujecie swoich szans w tym pojedynku? Bo wiemy, że Kamil Łaszczyk jest świetny pięściarsko. Można powiedzieć, że w pewnym stopniu jest wybitny pięściarsko. Wiemy, że jest ta duża różnica wag. Wiemy, że ostro zasuwa na macie we Wrocławiu u trenera Mazura.
Słuchajcie, muszę się rozebrać, bo jest gorąco. Zdejmiemy tą skórę.
To nie jest skóra z Łaszczyka.
Niedługo, niedługo, niedługo zdejmiemy skórę z Łaszczyka. Także Łaszczyk, przechodzimy po twoją skórę. Co ja mogę powiedzieć yy, o, o tej walce, o przygotowaniach, o Łaszczyku? No, dzisiaj nic nie powiem. <laughs>
Tego nikt się nie spodziewał. Trenerowi nigdy nie brakowało słów. Wiemy, że na pewno parter. To jest ta rzecz, w której wszyscy upatrują szans Amadeusza.
Nie, ja myślę, ja myślę, że Amadeusz, tutaj słuchaj, muszę zmienić czapki. Garant, profesjonalna broń. Jeżeli chodzi o mm, Amadeusza, myślę, że pójdzie na wymianę bokserską i znokautuje ciężko e, Łaszczyka. Spodziewacie się tego? Ja też nie. <laughs> E, tak naprawdę safety kropka p l, jesteśmy bezpieczni. Yy, myślę, że, że pierwsze, co Amadeusz zrobi, przewróci Łaszczyka od razu, zbombarduje go. No i co? Łaszczyk będzie leżał, będzie bity, będzie płakał. Muszę się rozebrać.
Byliśmy bardzo gorąco.
Strasznie gorąco u was jest.
Te lampy tak biją tutaj nam.
Tak, biją. I co? Delta Optical, doskonała optyka. Znajdę Łaszczyka nawet w nocy. Łaszczyk, przychodzimy po ciebie.
Trenerze, na pewno ciemno będzie w Krakowie. Na pewno się przyda <laughs> Delta Optika. Natomiast y, wróćmy też do tematu konferencji, bo wiemy, że tam też było ciemno i też trzeba było wypatrywać różnych rzeczy. Wypatrzyliśmy Łaszczyka, który podszedł do tematu konferencji bardzo odważnie. Jeżeli ktokolwiek myślał, że Kamil Łaszczyk przestraszy się kamer, że przestraszy się tych setek tysięcy osób, które będą to oglądały, to się mocno y, zdziwili. Zdziwiło trenera, jak on w ogóle podszedł do tego tematu, bo wiemy, że używał tych słów, które w Fame nie są teraz zbyt mile widziane.
Łaszczyk zachował się, wypowiedział się nie tak, jak się spodziewałem. Myślałem, że będzie wypowiadał się jak sportowiec. On tu wypowiedział się trochę jak, jakby w jakimś gangu pracował. Ale y, może to bardziej na potrzeby fejmu, może to na potrzeby marketingu. Po prostu zobaczył tak, że ostatnio to jest modne i zaczął tak wyzywać. Ja nie spodziewałem się po Łaszczyku y, jako sportowcu e, takiego zachowania. No ale co zrobić? Y, zachował się jak zachował. Y, za to chcemy go obalić. Od razu na początku wjedziemy, obalimy. No i co? Będzie leżał, będzie bity, będzie płakał.
Ciężko jest się odnaleźć w tym świecie, w tych wszystkich czapek. Jak trener to robi, że wie co, kiedy brać.
Słuchajcie, Swag Detailing, najlepsze kosmetyki samochodowe, polecam. Także y, kto chce oglądać y, walki M M A, niech kupuje Swag Detailing, kosmetyki. To samochód jego będzie błyszczał. Y, naprawdę niesamowite kosmetyki.
Wracamy do tematu sportu. Przypuśćmy, że Amadeusz Ferrari wygrywa ten pojedynek. Ja wiem, że trener nie zakłada w ogóle innego scenariusza. Padły kolejne nazwiska. Wiemy, że Tomek Adamek oglądał trening, oglądał tajną technikę pokazywaną przez Amadeusza na Adamie. Powiedział, że, że Amadeusz to boom. Mówił trener w ostatnich wywiadach, że idzie także po jego duszę. Wierzy trener, że to jest możliwe, żeby doprowadzić do takiego pojedynku i że Amadeusz w ogóle miałby jakiekolwiek szanse. Rozmawiamy o byłym mistrzu świata w boksie.
Ja nie lubię wybiegać w przyszłość na tej zasadzie, że chciałbym Żebyśmy zrobili walkę z Łaszczykiem i jeżeli Amadeusz ją wygra, to wtedy zobaczymy, czy, czy chcemy z Adamkiem, dlatego czy on już zasłużył, no nie? <laughs> A tak na poważnie, wiadomo, że i Łaszczyk, Łaszczyk jest wielkim sportowcem, no bo tam był drugi tam w rankingu na świecie, no jest bardzo dobrym bokserem, a Tomek Adamek, no to był mistrzem świata, to już w ogóle jeszcze jest waga, e, e, waga ciężka, czy tam półciężka, jak w boksie jest troszkę inaczej.
Zupełnie inna waga, dużo cięższa.
W każdym razie no, Tomek Adamek y, to jest legenda polskiego boksu. No ale wiadomo, że mm, legend, legendzie może dolary się kończą i może by chciał taką walkę po prostu, żeby zarobił trochę grosza. Yy, Także ja, ja nie mówię nie na taką walkę, tylko na, teraz trzeba wygrać z Łaszczykiem i to jest jakby najważniejsze. A później będziemy się skupiać nad innymi rzeczami.
Wiadomo, że, że show musi być show, natomiast zastanawiam się jedna rzecz. Trener budował sport w Polsce przez wiele, wiele, wiele lat.
Tak, tak.
Nie jest trenerowi trochę przykro, że dzisiaj wychodzą ludzie znani tylko z internetu i mówią Tomek Łaszczyk, Tomek Adamek pcha się w gips?
Znaczy ja, ja powiem w ten sposób, że ja, ja tyle lat robiłem sport i cały czas biedowałem, no nie? Po prostu chciałem rozwijać sport, budować sport. No i to była droga, droga przez mękę, no nie? Bo ja budowałem sport, inni robili cyrk i ci, co robili cyrk, zarabiali, a ja robiłem sport i nie zarabiałem. I tak stwierdziłem w tej chwili, że ja nie będę, nie będę szedł pod prąd, bo już nie mam siły. Bo ja całe życie szedłem pod prąd i jakby, można powiedzieć, walczyłem z wiatrakami, bo promowałem M M A. To M M A nikogo nie obchodziło sportowe. E, przychodziło na halę tam pięćset osób, tysiąc, a sprzedawał się, się dobrze cyrk. No i ja robiłem walki w klatce, ja robiłem walki na łokcie, gdy, gdzie inne federacje jeszcze robiły w ringu, ja robiłem trzy rundy, inne federacje robiły dwie rundy, ja budowałem sport, nie zarabiałem, inne federacje robiły cyrk, zarabiały. No ja stwierdziłem teraz, że ja nie walczę z tym. Ja po prostu trenuję ludzi, którzy do mnie przychodzą. Jeżeli przychodzi do mnie sportowiec, go trenuję. Trenowałem zawodników U F C, a teraz trenuję freak fighterów. Nie mam z tym problemu, trenuję.
Nie brakuje trenerowi tych gwiazd U F C, tych zawodników K S W, bo nie ma ich za wiele.
Ja, ja powiem tak, ja powiem, ja, ja powiem w ten sposób, że w ogóle mi nie brakuje. Dlatego, że e, zawodnicy zawodowi, tacy profesjonalni, mają wyobrażenie o sobie, że oni są super, hiper, najlepsi, że to trener powinien za darmo z nimi pracować i ich błagać na kolanach, żeby z nimi móc pracować. E, ja się zawiodłem na wielu zawodnikach takich profesjonalnych, którzy po prostu podchodzili do tego, że to oni mi łaskę robią, że ja ich trenuję. Więc po co mi, po co mi, ja po prostu trenuję tych, którzy chcą u mnie trenować. Jeżeli nasze relacje są dobre, to ja trenuję. Jak nasze relacje, ktoś tam mi tam podskakuje leciutko, to mówię do widzenia. Nieważne, czy ty jesteś w U F C, czy w, w K F C, czy gdziekolwiek. Po prostu u mnie są zasady takie, jakie są. Trener jest jeden, trener mówi, co mamy robić i robimy. A jeżeli masz inne, czy ty jesteś w U F C, czy gdzieś, i chcesz wymyślać swoje, no to idź gdzie indziej. No, ja nie będę się męczył. I nie brakuje mi, jakby mam co robić. Trenuję zawodników, czy to są freak fighterzy. Trenuję, mam, mam zawodników zawodowych naprawdę fajnych. E, mówię tu e, Michał Pasternak, e, jest e, Kamil Minda, e, jest tam e, i Ozga jest, i mój syn Adam. Jest bardzo dużo mam młodych w tej chwili. Mam z profesjonalnych zawodników, no to jeszcze jest Szymon Kołecki, który miał kontuzję, ale wraca za chwilę, może Szymon Kołecki będzie walczył. Mam najlepszą e, polską pięściarkę, to jest Ewa e, Piątkowska. Naprawdę mam e, z kim pracować i, i, i mam dużo młodych e, zawodników, którzy teraz robią walki amatorskie, mają po dwadzieścia trzydzieści walk amatorskich, za rok, dwa będą mieli e, zawodowe walki. Tak samo mój, mój syn Aleksander Okniński ma siedemnaście lat, nad nim się skupiam. Ja mam co robić, ja nie potrzebuję roboty, roboty mam tyle. I ja, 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 się, ja już w tej chwili, ja się tym bawię, e, robię to, bo lubię to robić, ale, ale ja nic nie muszę. Ja już, już wytrenowałem, trenował u mnie Nastula, trenował u mnie Pudzian, trenował Maciek Kawulski, który założył K S W, się u mnie uczył, później założył K S W. Trenowałem, robiłem kursy instruktorskie, gdzie e, trenerzy Mameda Chalidowa u mnie kursy instruktorskie robili. E, Robiłem sieć klubów w Polsce, e, miałem tam dwadzieścia czy ileś filii swoich w całej Polsce. Ja już nic nie muszę, ja po prostu teraz po prostu bawię się M M A i, i do tego podchodzę żartobliwie. Ja zrobiłem kawał roboty, niech teraz inni zapalają, brzydko mówiąc.
I co najważniejsze, dalej przynosi to trenerowi mnóstwo frajdy i to widać po tych wszystkich wydarzeniach, na których trenera widzimy. Pytam teraz już stricte o sport. Gala F E N. Walka Macieja Gąsiorka i po walce wyzwanie. Adam Okniński, idę po ciebie i jeszcze podkradł okrzyk ła. To jak? Będzie ten pojedynek z Maćkiem Gąsiorkiem?
Ła! E, powiem tak. Ma- Maciek Gąsiorek to jest osoba, która cały czas walczyła w amatorskim M M A, dopiero stoczyła jedną walkę zawodową. Adam Okniński stoczył siedem pojedynków zawodowych, cztery wygrał, trzy przegrał. E, więc to w ogóle siedem walk do jednej to nie ma się. Niech Gąsiorek zrobi doświadczenie, a po drugie niech uzyska jakieś nazwisko marketingowo mocne, niech zbuduje i wtedy może się bić, a to tak trzy, cztery, pięć lat mu Za trzy, cztery, pięć lat może się z Adamem pobić, no nie? Tylko zależy wtedy Adam w jakim będzie miejscu. Adam teraz może się pobić czy ze Szpilką, czy z Pudzianowskim, czy z jakimiś tam nazwiskami dużymi, typu, nie wiem, może pobić się czy, czy z Wrzoskiem, czy tam no, z kimkolwiek z takiego topu e, sportowo, sportowego, bo po prostu e, Adam ma, e, nie bił się ostatnio długo, tam chyba cztery czy pięć lat, ale umiejętności ma, ma duże, tylko musi po prostu po, trochę powalczyć i, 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 i uważam, że, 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 że Adam ma, ma duże możliwości, a, a przede wszystkim ma dobre nazwisko yy, i, i to nazwisko marketingowo daje oglądalność.
A to będzie pojedynek. Trener widziałby go bardziej we freak fightach czy w zawodowych pojedynkach? Wiemy, że ostatnio miał się bić z Normanem Parkiem. Norman Park ostatecznie nie wyszedł do tego pojedynku. Artur Kornik-Sowiński to był jego przeciwnik. Wiemy, że przegrał. Teraz dużo jest w internecie postaci, które próbują się też gdzieś tam zakręcić.
Ja, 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 ja powiem tak, a, e, my robiliśmy taktykę pod Parka. Przez półtora miesiąca robiliśmy taktykę przed, na Parka. Nagle przyszedł Kornik, który walczy zupełnie inaczej i dzień przed galą to się zmieniło. I, i jakby powiedzieć, ta taktyka, którą budowaliśmy, wszystko się zmieniło. No ja podsunąłem Adamowi jakieś tam rozwiązania, co powinien zrobić, ale jeżeli tego nie trenujesz,
No tak, nie wypracowując danych założeń, danych ruchów, no to ciężko jest.
założeń, tak, i dostajesz zawodnika, który zupełnie, Norman idzie na bójkę, a ten uderza i ucieka. I po prostu tutaj trzeba było trochę sprintu potrenować na Kornika i jakby był ten sprint, to by było łatwo go złapać i, i tego. A nie trenowaliśmy sprintu, dlatego że e, po prostu jeżeli chodzi o Parka, to Park by do nas szedł i by się z nami bił, no nie? A Kornik uderzył, uciekł, uderzył, uciekł. Więc jakby ja tej w ogóle, e, bo Kornik jest bardzo doświadczonym zawodnikiem, stoczył trzydzieści walk, był mistrzem K S W, walczył z Conorem McGregorem, także ja tutaj jakby tej walki nie postrzegam jako przegranej. Przegranej. Wiadomo, że Adam przegrał ją na punkty, ale to nie jest dla mnie jakby... Mm, dla mnie to porażka by była, jakby Adam został znokautowany albo uduszony, a tu przegrał na punkty. Po takiej po trudnej walce. My wiedzieliśmy, że to będzie trudna walka. Niewygodny przeciwnik, jakbyśmy mieli czas na przykład na Kornika dwa miesiące przygotowań i byśmy się taktycznie przygotowali, to Kornik by nie piknął, no nie? No ale, ale po prostu zostaliśmy zaskoczeni no, e, zmianą przeciwnika. I był, Kornik jest, jest trudnym zawodnikiem dla dużych takich y, zawodników, którzy lubią się bić i, i, i myślę, że zresztą Kornik miesiąc chyba wcześniej, czy dwa miesiące wcześniej miał podobną walkę z dużym zawodnikiem, którego uderzał, uciekał, uderzał, uciekał. Więc on już to przetrenował, a my tego nie przetrenowaliśmy. Także, ale to tam jakby powiedzieć, ja uważam, że Adam się odnajdzie we freak fightach. Adam nie chce być zawodnikiem takim zawodowym stricte.
Bo ja chciałem, żeby budować go, żeby, żeby szedł do U F C, czy, czy w tym kierunku. A on powiedział, że nie, że to jest za, za jakby za, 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 za trudna droga, że on jakby często ulega kontuzjom i jakby często się tam choruje i mówi, że to jest za trudna dla jego zdrowia droga i on tej drogi nie wybierze. Poszedł do wojska, tam był trzy czy cztery lata w wojsku, wtedy nie walczył, a teraz wyszedł z wojska i stwierdził, że, że jak coś, to we freak fightach może się odnaleźć. Myślę, że we freak fightach się odnajdzie. Ostatnio odnalazł Alana, także... <laughs>
Alan, wiemy, że wyzwań się nie boi, także może i, i takie wyzwanie by, by sobie przyjął.
Tak, tak, tak.
Uśmiecha się trener szeroko. <laughs> Dlaczego?
Bo jestem wesoły. <laughs>
<laughs> Trenerze, na koniec tej pierwszej części rozmowy, bo mamy też przygotowane pytania od widzów i czytelników Super Expressu. Chcę jeszcze spytać o Denisa Załęckiego, bo różne są plotki i, i część z nich głosi, że na razie Denis Załęcki nie trenuje w Akademii Sportów Walki Wilanów. Czy to jest prawda i jeżeli tak, to dlaczego?
Nie, no prawda, na razie Denis nie trenuje. Denis trenował u nas do walki ze Szpilką, miał kontuzję i teraz nie trenuje. Nasze relacje były dobre, a po prostu w tej chwili Denis nie trenuje i to wszystko.
A macie jakiś kontakt? Jest jakiś temat tego, żeby trener wrócił?
Ja po, po walce rozmawiałem z nim tam dwa razy i to wszystko. I na razie, na, na, na razie nie ma kontaktu.
Okej, czyli nie ma żadnego wielkiego kontaktu. Okej, no to czekamy. Liczymy, że, że Denis Załęcki wróci do trenera na, na treningi na salę w Wilanowie. To co, przechodzimy do pytań od widzów. Mam nadzieję, że trener się nie boi.
No jedziemy.
Jedziemy.
Ja, ja, ja się nie boję.
Old School Mix. Trenerze, jaki trener ma pomysł na karierę syna? Domyślam się, że widzi go pan bardziej we frikach niż profesjonalnym w M M A, ale czy w walkach raczej sportowych, czy dymogennych typu Fabiański, Alan Kwieciński?
Znaczy, ja myślę, że Adam się odnajdzie i w sportowych, i, i w dymogennych. Także Adam może walczyć we frikach i to mogą być walki i sportowe, i dymogenne. Także myślę, że odnajdzie się i tu, i tu.
Bolo. Czy Amadeusz Ferrari jest najtrudniejszym zawodnikiem do trenowania, z jakim się pan trener spotkał?
Nie.
Kto był najtrudniejszy w takim razie? Dopytuję.
Nie.
Pomidor.
Będzie teraz taka ważna walka w polskim M M A i tam ten zawodnik u mnie trenował i był trudny do trenowania. A musicie się domyślić.
To myślę, wszyscy, wszyscy dopowiedzą sobie, o jakie nazwisko chodzi.
Ale nie, wcale nie. Wcale nie.
Wcale nie? Nie dopowiemy sobie?
Wcale nie. No wcale nie.
To powie trener po nagraniu pewnie.
Nie.
Nie powie trener?
Nie.
<laughs> Okej, skoro tutaj unikamy odpowiedzi, przechodzimy dalej.
Mhm.
Hatakę. Jakby mógł pan cofnąć czas, co by pan zmienił, jeżeli chodzi o polskie M M A?
Kurde. Ja wiem. Co bym zmienił?
Nic bym nie zmienił. To, to, to jakby no jest jak jest. Ogólnie polskie M M A uważam jest mocne. Yy, cały czas się rozwija. Nie, nie, nie. Nie, jakby nie jest źle, tak? Nie jest źle. Myślę, że polskie M M A się rozwija i że jest, jeżeli chodzi o Europę, to, to mamy naprawdę mocne M M A i ja nic, nic bym nie zmieniał. Znaczy wiadomo, że można by zmienić bardzo dużo, ale ja bym nie zmieniał.
Okej. Ma swój na pewno charakter i ma swój taki wesoły element polskie M M A. Rajmund Grzesik. Trenerze, z jakiego dzikiego zwierzęcia mięso smakuje najbardziej?
Ja będąc po, po nowotworze, lekarz mi powiedział, że bardzo dobre jest mięso z dziczyzny, że jeżeli już jest jeść mięso, to jest tak, takie zdrowe mięso. No i stwierdziłem, że to może być dobry pomysł. No i zacząłem, wróciłem, bo kiedyś polowałem, byłem myśliwym, ale miałem długą przerwę w polowaniu i zacząłem, wróciłem do polowania. No i, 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 i poluję i na dziki, i na jelenie, na, na, różne, na różną zwierzynę. No i powiem, że ja bardzo lubię steki z jelenia. Są mega. To mój kolega e, Radek z, pod, pod Szczecina e, robi super e, steki. Normalnie takie steki jak u niego jadłem, to jeszcze nigdy nie jadłem takich dobrych. No w ogóle pozdrawiam wszystkich kolegów myśliwych, także, bo, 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 bo tak naprawdę dzięki tym osobom e, jeszcze jakie, jakaś zwierzyna jest w Polsce.
Rozumiem. Widziałem, że ostatnio Amadeusz chyba na dzikach szykuje końcówkę formy na Kamila Łaszczyka.
E, ja mu dawałem, prosił mnie, bo mówi, że robi dietę. Dostawał kiełbasę z, z dzika, e, dostawał e, też e, mięso z jelenia. I na to mówi, kurde trenerze, tak mi zeszła waga, tak dobrze się czuję. Także no, Adam, Amadeusz, jeżeli wygra, to na pewno duży wpływ tu miało odżywianie. Dziczyzna to jest bardzo dobre mięso.
Polecamy spróbować. Marta pyta. Panie trenerze, jak spędza pan wolny czas w domu? Tre- trener jest zwolennikiem dobrego filmu, przeglądania internetu, gotowania czy czegoś innego?
E, ja jak, jak, jak mam wolne, to zabieram rodzinę na strzelnicę. <laughs> Także biorę żonę, syna na strzelnicę. Z żoną lubimy też jeździć rowerami. E, lubimy spacerować. Lubię też w lato na przykład pływać, jeździć kajakiem. Jeżeli jest zima, no to, to, to polowania.
To jest taki sposób na wolny czas, spędzam polując. No, lubię też usiąść do jakiegoś fajnego filmu. Lubię komedię. Z żoną oglądamy nieraz fajne komedie. No tak ogólnie to mm, mam co robić.
Nie nudzi się trener na pewno.
Nie nudzę się.
A Cierpa dopytuje, czy jesteśmy bezpieczni. Trenerze, czy jesteśmy bezpieczni?
To? Safety kropka p l! Jesteśmy bezpieczni.
Odpowiedź mogła być...
Garant, profesjonalna broń. Delta Optical, doskonała optyka. Widzicie tutaj, tu są takie smugi, jakby tu przybliżyć kamerę. Tutaj takie zacieki są. To jest pot z treningów strzeleckich. Po prostu pot wylany na strzelnicy, mniej krwi w boju. No i co? Swag Detailing, doskonałe kosmetyki samochodowe.
Skate dopytuje, czy gdyby nie było tak dużych pieniędzy, to czy trenowałby pan frików?
Jakich dużych pieniędzy?
Nie ma dużych pieniędzy we Freak Fightach?
Nie ma dużych pieniędzy. Słuchajcie, e, w sporcie są małe pieniądze. Chyba że to jest najwyższy sport, najwyższy poziom sportowy typu U F C. No w U F C są pieniądze. Oczywiście, ale zawodnicy nie chcą się nimi podzielić, więc tam też jest trudno te pieniądze. E, jeżeli chodzi o, o, o friki, to są dobre pieniądze, ale to nie są jakby... Znaczy w porównaniu do normalnego, do sportowego M M A, to w sportowym M M A są małe pieniądze, a w, w freakowym M M A są dobre pieniądze. Ale to dla trenera to i tak to są jakieś tam drobne, tak? Drobne w sensie zawodnik dostaje pieniądze.
Całej puli.
Całą pulę dostaje zawodnik, organizator, a trener to tam jakieś grosze dostanie na tarcie łez, żeby, żeby przeżyć. <laughs>
Skoro mówimy o, o przeżyciu, przedostatnie pytanie. Miku Yahama dopytuje, kogo by trener uratował z płonącego budynku? Najmana czy Murańskiego?
No jednego i drugiego.
Dałby trener radę?
No pewnie. Jednego za nogę, drugiego za rękę i wyciągnął. Kiedyś, kiedyś tak, tak robiłem, ale to nie ze płonącego budynku, ale tak, tak wyciągałem niektórych <laughs> za rękę, za nogę.
A gdyby trzeba było, tylko jednego?
<laughs> Po dwóch.
Nie ma opcji, albo jedno, albo drugie nazwisko.
Kurde. Nie, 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 nie. Znaczy wiadomo, no Marcina Najmana znam dłużej i pewnie jakbym miał wybierać, to bym wyciągnął Marcina Najmana, bo go znam dłużej.
Mhm.
Ale y, nie, nie mam, nie mam, no, no, ja, Jacek gra, jest aktorem.
Nie żywi trener złych emocji do Jacy.
I, i nie mam jakiegoś tam, <laughs> wszyscy by chcieli konflikt okniński, murański, a po prostu ja, ja, ja jestem trenerem i ja się bawię tym, ale, ale to bez przesady.
To na sam koniec pytanie nie od widza, tylko od prowadzącego.
O!
Co trzeba zrobić, panie trenerze, żeby to piękne logo kanału Koloseum na następnym wywiadzie znalazło się tutaj zamiast Swag Detailing?
Znaczy zamiast swag detailing to, to nic, ale może być kolejne. Jakby, y, że y, może być na przykład y, logo Koloseum, może być u nas na sali wisieć, mo, może, może, może być na koszulce. Y, nie ma problemu, to kwestia, możemy usiąść do rozmów i rozmawiać. Ja jestem otwarty na rozmowy i, i mogę je toczyć nawet y, kilka minut.
Duże tor-, duża torba pieniędzy musiałaby stanąć tutaj na stole?
Znaczy ja, nie mówmy o pieniądzach przy kamerach, no nie, ale nie, no. Na pewno się dogadamy. Ja, ja jestem otwarty na współpracę i, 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 i jeżeli to ma służyć rozwojowi Akademii Sportów Walki i jakby moim zawodnikom, to będzie służyć mnie też, tak? Także ja jestem, możemy się, ja czekam na oferty i, i ze mną można się dogadać.
Trener czeka na oferty. Także jeżeli ktoś by chciał, żeby tutaj jeszcze jedna koszulka znajdowała się na wywiadach, to zapraszamy do kontaktów z Akademią Sportów Walki Wilanów i trenerem Mirkiem Oknińskim. Na sam koniec, co się, panie trenerze, stanie z Kamilem Łaszczykiem trzeciego lutego?
No co, no, założenie jest takie, że wchodzi Amadeusz do klatki, no i co, od razu przewraca Łaszczyka i, i go bije na ziemi. To jest, będzie leżał, będzie bity, będzie płakał. To takie jest założenie pierwsze. A drugie, jak Łaszczyk nie będzie się chciał bić, no to będziemy go gonić, aż go złapiemy. <laughs> I co? I znowu będzie leżał, będzie bity, będzie płakał. <clears throat> A jeżeli będzie tak szybko uciekał, że nie będziemy mogli go złapać, to po prostu ten Amadeusz wyprowadzi jakieś e, e, latające kopnięcie i strąci tego Łaszczyka. A w najgorszym momencie e, zagrożenia to go znokautuje z ręki i, i się skończy zabawa.
Czy tak będzie? Weryfikacja w piątek trzeciego lutego. Bardzo dziękujemy za oglądanie, trenerze. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.
I do zobaczenia na Fame M M A siedemnaście.
Do zobaczenia.